Zobaczymy, czy odpali. Albo jeszcze najpierw zobaczymy, jak tam stan akumulatora po całym roku, gdzie nie był doładowany i gdzie stał samochód cały czas. I tylko odpalany co jakiś czas. Także musimy iść do drugiego wozu. Dobra. Sprawdźmy, jak tam akumulator. To oczywiście akumulator oryginalny Mercedes, zarąbisty. 62 Ah, tak. Do diesla. 62 Ah. Zobaczmy, co to ma. 12,58, czyli jest naładowane. A nie był doładowany z rok, spokojnie. I tak sobie stoi, stoi tu. Oczywiście klama jest odkręcona, nie? Zobaczymy, co on tu w zimie ma za napięcie. Znaczy, ile to powinno mieć? 480 EN. Tu jest ten napis, o. EN 480. O. Nie ma 445. Doładujemy, sprawdzimy jutro. A teraz zobaczymy, czy Ford odpali. Na luz. No, już się jakiś prąd pojawił. Podgrzejemy świecę ze dwa razy. O, to się zamknie, jeszcze samo zamykałem, zapomniałem. Czekam, aż pyknie. Dobra, raz się podgrzało. Podgrzejemy drugi. No i pyk. Ha, kurde. Tak jest. A Ford pali bez żadnego problemu. Kurde, żeby tak całe życie było. A może chyba sobie wezmę na tydzień Forda do domu i spróbuję za nim pojeździć. Jest taka ładna pogoda, że szkoda, żeby samochód z tym napędem się marnował. O. Zobaczmy.
O, Ksiuń, dobrze. To jest właśnie Ford mistrzowski. Elegancki. No, jeździłem tym Fordem długo. Mam chyba od 2010 roku. Jeździłem po całej Polsce na koncerty, na różne inne rzeczy. Cały czas działa. Silnik raz już wymieniałem, turbinę wymieniałem, bo zatarłem. Ale, że tak powiem, to blacharsko nie jest taki zły. Nawet się trzyma. Za bardzo nie rdzewieje. No to jest Ford Sierra z 90 roku. W środku wersja wypas. Mam tu elektryczne szyby. Tutaj grzanie przód, tył, regulację tych wycieraczek. To też jest taka opcja dodatkowa, o tutaj. Także to jest no nie taka bieda wersja. Z tyłu tam jeszcze jakieś zagłówki, to znaczy ten podłokietnik. No to się wydaje, że takie brudne, ale to brudne. No ale Ford jest bardzo ładny. Jak pracuje dieselek elegancko. Chociaż nie lubię diesli, potem właśnie w Fordzie już nigdy nie kupiłem diesla. Ale właśnie zostawiłem sobie na pamiątkę, że jakby kiedyś w razie czego wymyślić sobie, że chcę znowu diesla, to żeby sobie tym pojeździć i przypomnieć, że nie chcę. No, a to jest moja żona. Poszła sobie. Miłego dnia. Na luz. No, się jakiś prąd pojawił. Podgrzejemy świecę ze dwa razy. O, to się zamknie, jeszcze samo zamykałem, zapomniałem. Czekam, aż pyknie. Dobra, raz się podgrzało. Podgrzejemy drugi. No i pyk. Ha, kurde. Tak jest. A Ford pali bez żadnego problemu. No dobra, pojeździłem sobie Fordem z godzinę. Mamy akumulator 12,8. Z którego on jest w ogóle roku? To zaraz zobaczymy. No i sprawdźmy teraz, jakie ma parametry. No, sprawdzić podłączenie mam. Dobra.
Co mu chodzi? Jest. Regularny EN 480. Zobaczymy, co pokaże po godzinie jazdy. 470, czyli 10 mniej. Ale bez ładowania. Za chwilę go spróbujemy naładować jeszcze o takim czymś jak Sena 4A. I zobaczymy, co się stanie dalej. Dobra, prostownik ustawiony był na zwykłe 14,8. Przed chwilą wskoczyło full. Widać, że tam już prawie nie ładuje. Zrobimy eksperyment. Widać coś? Widać. Włączę na chwilę zasilanie. Nic się nie stało. Dobra. Spróbuję go obciążyć zamkiem centralnym. No i dobrze, zobaczmy, co się teraz stanie. Niby się ten tryb rekont powinien włączyć. I powinno pójść tam do 15 V. Weźmy to, wyzerujmy. Daje ponad amper. Ale jak tam napięcie? 13,3. Dobra, zobaczymy, do ilu podskoczy. O, patrzcie. Czyżby się ten tryb rekont uruchomił? Już jest 15,2. Jest 15,3, o. Ciekawe, ile to amperów. Czyli ponad amper daje. No jest 15,3. Czyli ten tryb rekont chyba się w końcu teraz uruchomił. O, lepiej widać, nawet jak jest zgaszone. Do ile dojdzie, to nie wiem, bo nie chcę się tu stać i patrzeć. A już jest 15,4. Ciekawe, czy to prawda. Podłączę jakiś tam byle jaki tester. Dodatkowo, żeby zobaczyć, czy to napięcie faktycznie takie jest.
O, coś taki tutaj. Może się uda złapać. O. Nie, faktycznie. Daje wyższe napięcie. Zobaczymy. A tutaj co pokazuje? 15,4, 15,5 już. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Co się stało? Odłączę to. Tak już mam 15,5 napięcie. 15,6 nawet. Dobra, postoję z 2 minuty i zobaczę, do jakiego napięcia to w ogóle dojdzie. No i dobra. Minęło, odkąd włączyłem 16. 2,5 godziny jest napisane, że jest full. Jest już ciepło. Znaczy ciemno. Zobaczmy, czy pokazuje jakieś ampery, czy teraz przepływają. No nic nie przepływa. To pewnie tam tylko jest ten. Dobra. Zobaczmy, co ten akumulator teraz pokaże. 13 V. No nie wiem, kiedy się skończy ładowanie, no ale dobra. Sprawdzimy, jakie ma teraz parametry. I sprawdzimy rano. No, teraz ma jeszcze mniej. Teraz ma 450 amperów, a miał już 460. No ale to dobra. 298. Zobaczymy, niech postoi sobie do rana. Rano popatrzymy, co tam u niego słychać. To podłączamy. Można iść spokojnie spać. Znaczy tak by było, że może bym poszedł spokojnie spać. Gdyby nie to, że jakimś zbiegiem okoliczności mam dzisiaj urodziny. Także jutro, o której to będzie testowany ten akumulator, to nie mam pojęcia. A miałem sprawdzić, który to jest rok akumulatora, ale na pewno już ma 2 lata. Może 2,5. Nic, jutro sprawdzę, jak nie zapomnę. Dobranoc. Dobra, jest dzień kolejny po ładowaniu, godzina 13. Zobaczmy, co teraz pokaże akumulator.
No. Napięcie 12,88, czyli chyba dobrze. EN 480, tu nic się nie zmieniło. Zobaczmy, czy po takim ładowaniu rekont coś to zmieni. No zmieniło, na gorszy. Ha, ha. No. Jak wcześniej było, że dobra bateria, bez ładowania, bez niczego. Tak teraz każe zastąpić. Dobry jest, dobry jest. Spróbujemy jeszcze raz. No, czyli z całego serca każdemu polecam takie bezsensowne doładowywanie akumulatora. Miłego dnia.